Elo, elo, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, słuchajcie, i dzisiaj przyszedł czas na kolejny eksperyment, słuchajcie, na naszych serwerach w Pet Simulator. Widziałem, że ostatnim razem wam się bardzo spodobało, więc pomyślałem, że zrobimy dzisiaj podobnie, słuchajcie, i dzisiaj przebrałem się za totalnego, biednego bacona, słuchajcie, z włosami bacona i nawet bez koszulki, żeby nie było, słuchajcie, że stać mnie na koszulkę. I dzisiaj, moi drodzy, pomyślałem, że zrobimy ultra fajny eksperyment, czyli, moi drodzy, pochodzę po różnych serwerach i poszukamy, słuchajcie, najdziwniejszych osób, które, moi drodzy, może uda mi się, słuchajcie, zdobyć od nich jakieś pety, słuchajcie, może to będą jakieś bogate osoby. W każdym razie, słuchajcie, dzisiaj będę udawał biedaka i spróbujemy zdobyć pety od najdziwniejszych ludzi w Pet Simulatorze i zobaczymy, moi drodzy, bo może naprawdę ktoś odpali coś dobrego. Zobaczymy, moi drodzy, czy uda mi się zdobyć. W każdym razie oglądajcie to odcinek koniecznie do końca, zostawcie łapę w górę i suba z dzwonkiem, bo słuchajcie, rusza konkurs na tego pięknego, słuchajcie, nowego Belly Alien, słuchajcie, 11 bilionów, w ogóle dostałem nowe pety od widzów, za które bardzo dziękuję. W każdym razie, moi drodzy, jeżeli chcecie, moi drodzy, go wygrać, to pamiętajcie, łapka w górę, subik z dzwonkiem i wasz link z Robloxa w komentarzu oraz pamiętajcie też, moi drodzy, żeby wbić na Discorda, link w opisie i na grupę w Robloxie, macie też link w opisie. W każdym razie, moi drodzy, dzisiejszy odcinek będzie naprawdę mocny, ale na samym początku, słuchajcie, sobie wróżbę odcinka i słuchajcie, próbujemy przerobić może tego Vampire Bata na Golden. Zobaczymy, moi drodzy, czy mamy szczęście, czy nie, więc uwaga, przerabiamy sobie na Golden Vampire Bata. A nie, słuchajcie, jego w sumie nie mogę, zapomniałem, więc spróbujemy sobie przerobić może tego Mibo Spaceship. O, to będzie mega ryzykowne, to będzie tak ryzykowne, że nie wiem. Dobra, uwaga, proszę, naprawdę nie chciałem go bardzo stracić, więc uwaga, proszę, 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 proszę. Udało się, tak jest, zobaczcie. Wow, udało mi się, ale mam szczęście, słuchajcie, to będzie szczęśliwy odcinek. W każdym razie, moi drodzy, dzisiaj lecimy po serwerach i poszukamy sobie najdziwniejszych ludzi i będę, słuchajcie, żebrał o pety, więc zobaczymy, czy mi się uda. Pamiętajcie, że moi drodzy, żeby koniecznie to zobaczyć do końca i my zaczynamy, słuchajcie. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, jestem na serwerze, gdzie znalazłem troszkę dziwnych osób. W każdym razie, moi drodzy, na początku zobaczymy, czy jest ktoś z Polski i napiszę, tak żeby, moi drodzy, zainteresować kogoś dobrymi petami, napiszę może najpierw, że mam dobre pety, coś takiego. Dobra, słuchajcie, napisałem po angielsku i po polsku. Napisałem siema, jestem kozakiem i kupiłem Pegasusa, wymieni się ktoś za niego. I napisałem też po angielsku hi, I trade for Pegasus I have, więc zobaczymy, moi drodzy, czy ktoś tu jest. Zobaczymy, zobaczcie, ktoś odpisał, słuchajcie, Super Hacker 123 123 napisał, kto pytał. Aha, napisałem wymienię się. Czy masz dobre pety? Zobaczymy, moi drodzy, może ten gościu ma dobre pety, albo ktoś może, zobaczymy, moi drodzy, z zagranicy, a nie scam. Napisałem nie scam. Mam super duper pety. Co to jest za gościu w ogóle? Się go Super Hacker 123. Napisałem to pokaż. O, tu jestem. Zimy? A, okej, w zimie on jest. Dobra, słuchajcie, lecimy do zimy. Zobaczymy w ogóle, kto to jest, słuchajcie, bo zdaje się, że, moi drodzy, nie wiem, może to jest jakiś widz w ogóle, bo najgorzej, jak, słuchajcie, widza spotkam i on mnie rozpozna, bo to jest najgorsze. Ale zobaczymy, słuchajcie, kto to jest. W każdym razie zima, zima, tam jest zima, słuchajcie, on tam gdzieś podobno jest, więc zobaczymy, moi drodzy, kto to w ogóle jest. Może faktycznie ma jakieś dobre pety, słuchajcie, spróbuję od niego coś, słuchajcie, wycisnąć, nie, zobaczymy, może mi coś da. W każdym razie zobaczmy, gdzie on jest w ogóle. Tutaj, nie, to jest jakiś, to jest kto? Mormant 12, to chyba nie jest on. Tu jest jeszcze jakiś typek, zobaczmy, kto to jest w ogóle. Super, o, to jest ten typek, to jest ten typek, zobaczcie, jaki on ma w ogóle nick, co to jest? Super Hacker 123 123. Ej, zobaczcie, jaki on ma pety dowalony, ej, czemu on ma w ogóle włosy bacona i wygląda jak jakiś, słuchajcie, totalny agent, co jest tym typem? Napisałem do niego siema, Pisałem siema, a on napisał cze. Pokaż Pegasusa, którego miałeś mieć. Oj, słuchajcie, muszę mu jakoś wytłumaczyć. Napisałem, ej typie, bo jest sprawa. Co jest, byczku? W ogóle, słuchajcie, ja kocham ludzi, którzy piszą byczku, nie, to jest takie dziwne. Napisałem, bo jestem nubem i nic nie mam, please poratuj petem. W ogóle to trochę brzmi, jakbym pod jakimś, słuchajcie, sklepem pana prezesa pytał, jako, słuchajcie, jakiś ten skamer głupi. Ej, no nie jestem skamerem, znaczy ja nie wymieniałem się nic. Please, napiszę please. Please. Napisałem, jestem biedak, a on napisał okej, aha, zobaczcie, dał mi trade'a, co jest, dobra, zobaczymy. Ej, zobaczcie, moi drodzy, ogólnie, no co jest? On mi daje, co kota mi daje? Nie, no co jest? Ej, ej, no. Nie pisałeś jakiego peta, haha, no ale bardzo śmieszne, bardzo śmieszne. Mam na drugim koncie 3 hugecaty, co ten gościu mi pisze, ej? Hakuję je od właściciela petów, co on pisze? Ej, co jest grane? Hakuję je od właściciela petów, co jest grane z tym gościem? Ja się go... Co jest grane? Kradnę maskotki z fabryki, co on pisze? Napisałem mu o co chodzi. O co chodzi? O ten tramwaj, co nie chodzi, biedaku. Co jest tym typem? Jaki jest niemiły? Ej, on jest wredny. Jeszcze emotkę wzruszenia mi daje, no kurczę, no nie no, please. Poratuj petem. Dobrym, na start, nie wiem, na start, cokolwiek. Niech on mi poratuje, proszę. Idź na Allegro czy OLX, no ale tak nie można nawet. No co on gada w ogóle? Napiszę mu w takim razie, please daj coś na start. Kup mózg, no czemu on mnie wyzywa? Dobra, dam ci peta, jeżeli jakiego użytkownika ostatnio zhakowałem. Co on hakuje użytkowników? Nie. Jeżeli zgadniesz. Kurczę, kogo on może, dobra, żartowałem. Jestem Maciek, lat 9. Nie, co ten typek pisze, słuchajcie, on jest jakiś dziwny. Co jest grane? Nie, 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 dobra, dobra, nie, ja się tak nie bawię. Proszę peta i lecę. Napisałem proszę peta i lecę, ja się nie bawię, słuchajcie, on mi raz mówi, że jest hakerem, raz, że jest Maciek 9 lat. No to leć, masz peta kota. Nie, słuchajcie, ten typek jest jakiś dziwny w ogóle. Ej, co jest grane? Ej, ej, co on mi zaraz co on mi oferuje? Jelly Alien, te Gribri P40, co jest grane z tym typem? 42 miliony, co jest? Ej, co jest grane? Nie, co jest grane z tym typem? Dobra. Ej, jeju, dzięki, jeju, dzięki. Prawda, jeju, słuchajcie. Ej, ja mam za mało miejsca wykuje, szybko muszę coś usunąć. Szybko, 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 szybko. Ach, szybko, szybko, coś szybko muszę usunąć. Nie wiem, tego kota, tego psa, tutaj, toggle delay. Dobra, tego, tego i tego, szybko, słuchajcie, nie mogę tych petów nie stracić. Albo dobra, jeszcze szybko usunę, nie wiem. To mi jest niepotrzebne, to nie. A dobra, już szybko, dobra, szybko trade, szybko trade, dobra, niech mi da te pety, dobra, już spokojnie. Ej, no czemu bez tamtego teraz? Kurczę, no dobra, już tu ja nie chcę z nim, słuchajcie, gadać, żeby mi tam nie stwierdził, że mi nie da w ogóle. Dobra, dobra, słuchajcie, dobra, słuchajcie, dobra, proszę, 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 tak jest, mamie! Udało się, ej, udało się. Żartuję, mam ich tyle, że nie wiesz, jaka liczba. Aha, dobra, nie słuchajcie, ja lecę, żeby tego się nie rozmyślił. Dobra, lecę, słuchajcie, to idziemy na kolejny serwer, dobra. A więc dobra, słuchajcie, moi drodzy, jestem na kolejnym serwerze, więc tutaj też, moi drodzy, napiszemy w sumie tą podobną sprawę. Napisałem hi, I'm rich, I want to trade i jeszcze napisałem hej, jestem bogaty, wymienię się. Zobaczymy, kto odpisze w takim razie. O, mam już pierwszą ofertę, <laughs> zobaczymy, kto mi coś zaoferuje.
Ktoś mi daje Blur Dominusa, chociaż to jest jakiś słaby pet, słuchajcie, nie, dobra, coś lepszego, słuchajcie, wymienimy. I am interesting oi doi space, co to jest w ogóle, jakiś gościu coś pisze, dobra, nie wiem, o co chodzi w każdym razie, poczekamy. Jestem interesowany tą ofertą, aha, okej, spoko, to ten sam gościu w ogóle, zobaczcie. Gracz Roblox super, aha, no dobra, spoko, pójdziemy. Tylko gdzie to, nie wiem, pisze, gdzie jesteś, spawn, aha, on w ogóle napisał przed tym, jak ja napisałem, gdzie jesteś spawn. No spoko w takim razie, więc zobaczymy. W ogóle ciekawa sprawa i zobaczcie, gościu jakby się domyślił w ogóle, że chciałem napisać, gdzie jesteś, spoko. W każdym, a tutaj jest ten, a bo on mnie widział tutaj, dobra, okej, on mnie widział. O, co, zaraz, zaraz, moi drodzy, czy wy to widzicie? Ej, co tutaj poszło nie tak? Co poszło nie tak podczas edytowania tego awataru? Co jest grane z jego głową? Ej, co jest grane? Ej, ten gościu wygląda jeszcze gorzej niż ja tutaj. Napiszę w takim razie, jestem biedny, poratujesz petem. Zaraz zobaczymy, moi drodzy. Teraz daj te dobre pety, bo ja tak chcę. Co ten typek mi pisze? Bo ja tak chcę. No ale ja zapytałem go, jestem biedny, poratujesz petem. Będę płakał i powiem mamie, co jest grane. Nie, napiszę, ale ja nic nie mam. Napiszę, ja nic nie mam. Ten gościu mnie troszkę przeraża. Ej, czemu, czy on się jakoś tak dziwnie nagrzewa? Kłamca, powiem wychowawczyni. Ej, ale jakiej wychowawczyni? Co on gada? No ej. Napisałem, ej, dobra, dasz peta, bo ja noob. Więc zobaczymy, co on, słuchajcie, powie, ale troszkę się boję tego gościa. On mi mówi o jakichś wychowawczyniach. Zaraz, zaraz, zaraz. Nie, bo jestem mądry, mam 5 dyktanda. Co ten typek pisze, ma 5, no fantastycznie, no fantastycznie. Ale dasz peta? Wiem, dostanę prezent peta. Co, jakiego prezent peta dostanie? O czym ten gościu mi mówi w ogóle? On w ogóle ma dobre pety całkiem. No one nie są, one w sobie są słabe, ale cokolwiek ma, ja nic nie mam. Napisałem mu, ale ja nic nie mam. Ja jestem pro, ty noob. Aha, no dobrze, no to tak, to prawda, tak. No bo w sumie on ma coś, a ja nie mam nic. Zobaczcie, on ma nawet The Grim Reapera jakiego. Chociaż wygląda tak. To dam ci peta na rozpoczęcie aha, okej, daj mi peta na rozpoczęcie trade. To dobra, dobra, spoko. Aha, to jest jakiś Dominus Infernus. Okej, to jest Dominus w ogóle. Okej, ładny ten P 14, 7 tysięcy. Wow, ej, w sumie dziękuję temu gościowi, naprawdę. A dziękuję. Napisałem dziękuję. W sumie miło z jego strony, że mi dał peta. Wiem, jestem bogaty i hojny, okej. Słuchajcie, ten typek jest naprawdę jakiś miły może. Teraz daj mi twoje konto, bo oddam je mojemu koledze Maxiowi. Co on chce moje konto? Zaraz, zaraz, co jest grane? Ej, napisałem mu, nie dam ci konta. W życiu. Maxiu będzie szczęśliwy. Ej, w ogóle trade'a mam, zobaczymy zaraz. Wiecie co, moi drodzy, ten gościu troszkę mnie przeraża, bo chciał teraz właśnie ode mnie moje konto i on gdzieś tam sobie poszedł, więc ja może, moi drodzy, i że tego tak wygląda troszkę dziwnie, więc ja może dla mojego własnego dobra, w ogóle on cały czas rękapuje, to jest naprawdę jakiś słaby gościu. Dobra, wiecie co, ja może w takim razie odejdę i udaję, że mnie tutaj nie ma. Dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle, oczywiście mam nadzieję, że spodobał się ten odcinek. Pamiętajcie, że oczywiście, moi drodzy, że to jest fabułka i mam nadzieję, że trochę się, słuchajcie, uśmialiście z tego, więc pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić łapę w górę suba z dzwonkiem i też, moi drodzy, nigdy nie dajcie się oskamować, czyli nigdy nie podajcie nikomu swojego konta i nigdy nie dawajcie nikomu czegoś za darmo, jeżeli wam obiecuję, że da coś innego, więc pamiętajcie o tym, więc elo, cześć, papa i siema.